Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, kolejna niedziela zwykła w ciągu roku, to już szesnasta, czas wakacyjny. Wydawałoby się, że trochę taki luźniejszy czas, ale przecież Słowo Boże chce nas cały czas prowadzić i, i chce, żebyśmy nawet, a może zwłaszcza w czasie pewnych wakacji czy odpoczynków, urlopów, przerw, jakiegoś odetchnięcia, dalej go rozpoznawali, dalej poznawali Słowo Boże i przez nie Jezusa Chrystusa. Dzisiaj mamy bohaterki dwie, mamy Marię i Martę, siostry dla siebie, siostry, które mają jeszcze brata Łazarza, jedni z największych przyjaciół Pana Jezusa, u których <clears throat> bardzo lubił Pan Jezus w Betanii, gdzie mieszkali, przebywać. I Marta dzisiaj, zobaczcie, podchodzi do Pana Jezusa z takim zagadnieniem, zapytaniem: Panie, czy Ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie sama w posługiwaniu? I tutaj zwrócę uwagę Wam i sobie na te dwa słowa. Właśnie, czy Ci to obojętne, obojętne. Zobaczcie, moi drodzy, jak łatwo dzisiaj no, stać się obojętnym i na sprawy Boże, i na sprawy ludzkie. Pomyślcie o sytuacjach, gdzie może ktoś z Was był obojętny wobec kogoś. Był taki właśnie oschły, niedostępny, ale pomyślcie, że też wiele ludzi takich było wobec nas i jak my się czuliśmy. Pewnie smutno, pewnie jakoś zniechęceni, generalnie źle. Przykro jest, gdy ktoś jest wobec nas obojętny i pewnie przykro jest wielu ludziom, kiedy my jesteśmy wobec nich obojętni. E, przykro było Marcie, to gdzieś w niej zbierało, a potem mówi, że jest zostawiona. Zostawiła mnie sama przy usługiwaniu moja siostra Maria. <clears throat> I często e, można wpaść również właśnie obok obojętności w taki syndrom, że jestem pozostawiony, nikt mnie nie lubi, nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie szanuje, nikt ze mną nie chce przebywać. E, bo nagle przychodzi przeciwnik i pokazuje nam, że właśnie to nasze staranie nie ma zbyt wielu sen- zbyt wielkiego sensu. Że wielu patrzy na nas obojętnie, nie doceni, nie pochwali, nie towarzyszy nam. Te dwa słowa, obojętność i, i zostawienie. I kumulacja w Marcie spowodowała to pytanie, którym nawet zarzuca Jezusowi, że Tobie jest to, Jezu, obojętne. Ona mnie zostawia, ale czy Tobie jest obojętne? Zobaczcie, kochani, że można jako chrześcijanie dojść do takiego e, także stwierdzenia, że nie tylko ktoś mnie zostawia z ludzi, ale nawet Bóg mnie zostawia, nawet Bóg jest wobec mnie obojętnym. Jezus podaje nam, kochani, lekarstwo, co zrobić. Trzeba być jak Maria. Ma Jezus pochwala Martę, troszczysz się o wiele, martwisz, to jest super. Nie przestawaj, działaj, trzeba działać, żeby mieć siły do działania, żeby nie wpaść w takie syndromy y, odrzucenia, zostawienia, obojętności, to potrzeba przycupnąć jak Mar- Maria. I tam u Jezusa, przy stopach Jezusa, powiedzielibyśmy w Kościele, przy tabernakulum, przy Słowie Bożym, karmić swoją duszę. Po co? Po to, kochani, właśnie, żeby dalej wskrzesić w swoim sercu, albo pozwolić Bogu wskrzesić w swoim sercu to, o czym mówi święty Paweł w drugim czytaniu do Kolosan, nadzieję chwały. Że Jezus jest nadzieją chwały. Jezus daje nadzieję, która wiedzie ku chwale zawsze. Czyli nawet cierpienie, porażka, zmaganie mają sens. Tam jest ukryta nadzieja. Nadzieja wam pokaże sens tego wszystkiego i jeszcze będzie na większą chwałę Bożą i Twoją. I jeszcze jest taki mały gratis, o którym mówi dzisiejsze pierwsze czytanie, że to przebywanie jak Marii przy Jezusie, które również towarzyszyło Abrahamowi, on był przy Bogu. <clears throat> To spotkanie dzisiaj z trzema osobami utożsamiającymi Trójcę Świętą, trzech aniołów pod dębami Mamre, gdzie Abraham przygotowuje posiłek im i oni zdradzają ten gratis, będziesz miał za rok syna wraz z swoją żoną Sarą. Wiecie, że Pan Jezus, e, przepraszam, e, Abraham bardzo długo czekał na syna. I Bóg dał mu tego syna, ale po wielu doświadczeniach, po wielu próbach. Zawsze, kiedy wzbudza w nas Bóg nową nadzieję, zawsze to wiąże się, kochani, z pewnym wylaniem łaski, z pewnym towarzyszeniem jakichś Bożych bonusów, tak to nazwę. One są różne, one są niesamowite, bo Pan daje w obfitości, ale kiedy chce, jak chce. Pozostańcie chwilę z tym słowem, bardzo Was do tego zapraszam. A na ten czas odkrywania Chrystusa nadziei chwały w postawie Marii, ale też docenienia postawy Marty przez Boga. Bardzo niech On sam Was błogosławi. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.